Cześć widzowie, z tej strony MrShinRonn. Witam na moim kanale, a także na serii poświęconej modyfikacjom do Wiedźmina 3. Na samym wstępie, jak zawsze, proszę Cię widzu o zostawienie kciuka do góry, jak i subskrypcji, aby mój kanał mógł się rozwijać. Dziękuję. Na dzisiejszym filmie chcę Wam zaprezentować modyfikację Eternal Hunt. I do tej modyfikacji zainstalujemy dwa dodatkowe mody. Czyli to będzie spolszczenie i modyfikacja, która doda nam więcej gniazd. Czyli posłużę się tutaj podstawowymi rozmieszczeniami kieszeni, masek i tak dalej. A tutaj mamy modyfikację. Czyli na czerwono zaznaczyłem i na zielono, co dodaje modyfikacja. Czyli jak widzicie po prawej stronie na czerwono zaznaczyłem, że mamy pod spodem, czyli pod spodniami i pod butami mamy dodatkowe dwa sloty. I w te sloty możemy dodać pelerynę lub maskę. Czy ta modyfikacja jest w ogóle potrzebna? Moim zdaniem tak, bo jeżeli chcecie użyć peleryny i chcecie użyć na przykład pochodni, to ta modyfikacja jest niezbędna. Posłużymy się tutaj też zdjęciem od autora modyfikacji. Jak możecie zaobserwować, pod spodniami i butami mamy właśnie ten slot. I tutaj możecie sobie dodać właśnie pelerynę, możecie dodać maskę. Nie zajmujecie wtedy miejsca z kieszeniami po prostu. To jest coś fajnego. Możecie wtedy właśnie, tak jak mówię, mieć pochodnie, czy tam inne jakieś przedmioty. I macie dodatkowo jeszcze jeden slot na petardy. A przechodząc właśnie do głównego moda. Modyfikacja Eternal Hunt to ogromny mod z dużym pakietem zawartości, który zawiera nowe animacje, sceny, wrogów, przedmioty, zbroje, broń, fabułę, efekty, pseudozadania i wiele, wiele więcej. Jego funkcje, jak pisze sam autor modyfikacji, możemy liczyć w setkach. Eternal Hunt zawiera również wiele dodatkowych złożonych systemów wsparcia, takich jak medytacja w czasie rzeczywistym, automatyczne ukrywanie broni do maskowania, przedmioty kieszonkowe do noszenia, system krwi, ran, znaczniki HUD 3D, system pogodowy, lodowaty oddech i wiele innych. Ten mod jest przeznaczony dla tych, którzy już ukończyli grę i chcą doświadczyć jej ponownie w drastyczny inny sposób. Absolutnie nie jest to zalecane do pierwszej rozgrywki. Ale jeśli lubisz wyzwania i lubisz trudne gry, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby z tą modyfikacją zacząć nową grę. Eternal Hunt zawiera również system samouczków, który aktywuje się, gdy gracz po raz pierwszy korzysta z określonej funkcji.
Z sekcją menu modów specjalnie poświęconą wyświetlaniu samouczków, a także bestiariusz, dzięki czemu większość informacji o modzie można przeglądać w grze. Po więcej szczegółów odsyłam Was na stronę Nexus. Link do modyfikacji w opisie pod filmem. Przejdźmy do instalacji modyfikacji. Co do instalacji modyfikacji, modyfikacje będziemy instalować manualnie, czyli jest instalator, gdzie możemy go nacisnąć, wklejamy po prostu pliki do folderu gry i instalujemy, ale ja jestem zwolennikiem instalowania modyfikacji manualnie, bo wtedy jest mniej problemów i błędów. Tak bym Wam po prostu doradzał, byście instalowali na tym filmie. Zróbcie tak, jak Wam pokazuję. Czyli przechodzimy do Eternal Hunt, wybieramy pliki, czyli files i pobieramy manual download, pobieramy i pobierzcie sobie też Eternal Hunt, tłumaczenie na polski, czyli translation, spolszczenie, files i pobieramy. Gdy pobrał Wam się już główny mod i spolszczenie, to możemy w sumie sobie przejść do naszego folderu, gdzie mamy pobrane obydwie modyfikacje, tylko teraz przechodzimy w Eternal Hunt Installer. Tak, wchodzimy w ten folder, przechodzimy w ten dokument tekstowy, czyli manual installation i kopiujemy tutaj ten link. Tak jak właśnie tutaj piszę, otwórz link, czyli robimy kopiuj i wklejamy w przeglądarkę. Gdy już wkleimy naszego linka, musimy przejść tutaj. Eternal Hunt Release wersja 2.2, czyli 2 dni temu, tutaj akurat od mojej publikacji filmu była aktualizacja modyfikacji. No i dobra, i pobieramy. Naciskamy to i pobieramy. Gdy modyfikacja już się pobrała, przechodzimy do naszego folderu z pobranymi modyfikacjami i tutaj, gdzie mamy Eternal Hunt Installer, już możemy to usunąć. I tu, gdzie mamy Eternal Hunt spolszczenie i Eternal Hunt Release wersja 2.2, wypakujmy sobie te foldery. Gdy foldery są już rozpakowane, możemy przejść do Eternal Hunt Polish Translation. Kopiujemy DLC i mods. Cofamy i wklejamy te foldery do folderu Eternal Hunt Release wersja 2.2 i tutaj wklejamy te foldery. I tak jak tutaj powinniście mieć coś takiego samego, lokalizacja docelowa zawiera pliki o tych samych nazwach i musimy te pliki podmienić. Teraz możemy sobie cofnąć. Usuwamy Polish Translation Tu, gdzie mamy Eternal Hunt Release, wersja 2.2, to przechodzimy do tego folderu, kopiujemy te foldery bin, DLC, mods do naszego folderu z grą. Czyli u mnie to będzie Program Files, GOG Galaxy, Games, The Witcher i tutaj wklejamy. Gdy już skopiowane mamy folder DLC, mods i bin, to przejdźmy sobie do bin, config, R4 Game, user config matrix, PC i tu, gdzie mamy moda EH, musimy zrobić coś takiego. Zmień nazwę, skopiujcie sobie tą nazwę i teraz wchodzimy do pliku DirectX 11 file list. Tutaj robimy Enter, wklejamy tą nazwę, co kopiowaliśmy ją i tutaj macie .xml, kropkę z przecinkiem. Kopiujecie to i doklejacie właśnie do tego. A po co to jest? Po to, abyście mieli opcję konfigurowania tego moda tak jak chcecie, czyli tam wiecie, różne opcje tej modyfikacji. Zapisujecie i teraz nie powiedziałem wam jednego. To, co macie tutaj właśnie ten mod eh.xml kropka z przecinkiem, skopiujcie sobie tą całą nazwę, bo to nam będzie potrzebne. Przechodzimy do DirectX 12 file list i robicie Enter i tutaj wklejacie. I to już nam działa. Następną rzeczą, jaką zrobimy, będzie przejście do folderu mods i pokażę wam teraz krótki filmik bo autor moda dodał nam czerwoną trawę do gry. Jeżeli ktoś chce tą modyfikację i chce z nią grać, to może sobie ją zostawić. Mi się to nie podoba, dlatego ja to usuwam. I teraz przejdźmy sobie właśnie do tego filmu. Sami widzicie, zaczynamy od Velen. Tu wam pokażę takie etapy, gdzie jak w Velen wygląda ta trawa, jak wygląda na Skellige, jak wygląda ta trawa w Toussaint. No, mi osobiście to nie leży, dlatego ja to usuwam. Jeżeli wy uważacie inaczej, chcecie grać z tą modyfikacją, to oczywiście możecie ją zostawić.
Prawda li to, że rolnik postępowy sam zapładnia swoje krowy?
Mówią, że jej miłość jakiegoś zabijakę z północy ściągnęła, żeby bestią się zajął. A co? U nas śmiałków niedostatek? Skąd? Ale żeby
Czyli jeżeli macie takie same zdanie jak ja, czyli nie podoba Wam się ta modyfikacja z czerwoną trawą, możecie przejść właśnie do folderu mods i tutaj, gdzie macie mod Eternal Hunt Red Grass, usuwacie czerwoną trawę. Teraz przejdźmy do modyfikacji właśnie z naszymi dodatkowymi kieszeniami, czyli ASM. Pobieramy to. Gdy modyfikacja już Wam się pobrała, przechodzimy do naszego moda. W folderze, gdzie macie pobraną modyfikację, usuwamy wypakowany plik, zostawiamy i przechodzimy do Accessory Slot Mod Next Generation. Kopiujemy go do naszego folderu, gdzie mamy zainstalowaną właśnie naszą grę i wklejamy. Jedna modyfikacja, jak i ta druga nie mają razem ze sobą konfliktu, dlatego mogą być używane razem. Jeśli chodzi o temat instalacji, to z mojej strony to wszystko. Widzimy się na parcie drugim, gdzie ze szczegółami omówię Wam modyfikację i Wam ją przedstawię. Nie zapomnijcie o kciuku do góry i subskrypcji, aby ten kanał mógł się rozwijać. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca i widzimy się na kolejnym filmie. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia. Cześć.